Witam ponownie z Radomia. Lecimy drugą część tego autohandlu. Dawno tutaj nie zaglądałem. Za chwileczkę będzie robić się szaro. Dzień będzie coraz dłuższy, troszkę się ociepli. Myślę, że tutaj też kilka ciekawych bryczek dla Was nagram. Zrobię osobną prezentację, bo kilka ciekawych sprzętów można tutaj znaleźć. Pamiętaj o łapie, o komentarzu pod filmami, masz numer konta zrzutka. Minimalna wpłata złotóweczka, wpłaty bez prowizji. Zbieramy kaskę na paliwko na takie wypady. Dawno nie nagrywałem całych autohandli. No i troszkę za tym zatęskniłem. Lecimy, póki jeszcze coś widać. 14900 z gazem, rok 7, 240 przejechane, 1.4 benzyna, 75 koni. Fiacik. Fiacik nie najgorszy, słuchajcie. Jeżeli ktoś potrzebuje takiego małego dostawczaka z instalacją gazową, można sobie na luziku śmigać. Fiacior Doblo. Wizualnie nie jest zmęczony. Widzę kamerkę ktoś tutaj sobie założył. Oponka jeszcze zdrowa. Wysoko zawieszony. Jeżeli ktoś ma warzywniaka albo jakiś remoncik, spokojnie można sobie towar nim przewozić. Renóweczka. Renóweczka Espace, Espace, bo ktoś zacznie mnie zaraz pouczać w komentarzach, tak się nie wymawia. 26 900, rok 10, 240 przejechane, 2 litry turbo, 170 koni. Benzynka. Dobry silnik, prosty silnik, lubi gaz. Skrzynia manualna, półskóra, czerwone przeszycia. Spokojnie renóweczkę można jeszcze zagazować. One znoszą dobrze gaz i znoszą też dobrze jeszcze chipa. Także 200 koni można spokojnie z tego zrobić. Kuga, troszkę jej tutaj przyparowała tylna lampa. Dwa wydechy. Alusek. Ciekawy kolor, słuchajcie, samochodu. Napęd na 4. Wnętrze. Z tego co widzę, Alcantara i półskóra. Skrzynia manualna szóstka. ST-Line.
Ciekawy kolor. Kiedyś stała tutaj taka podobna. Tyle, że była troszkę jaśniejsza od tej. Tamta była w benzynie, a tu mamy 180 koni w dieslu. Napęd na 4, rok 17, 150 przejechane, full opcja 72 900. No powiem Wam, dosyć fajnie wygląda w tym kolorze. Taki troszkę przybrudzony złoty jakby. Brąz, metalik ze złotem. Witarka krótka. Cena 34 900, rok 9, 130 przejechane, 2,4 benzyna, 170 koni. W wersji krótkiej, słuchajcie, mocarna. Myślałem, że one tylko w długiej wersji w Grand Vitara występują te silniki. Do tego manual. Grzane poślady widzę. No i niewielka dziura na fotelu kierowcy. Ktoś fajkę tutaj palił. Koło zapasowe jest. Opona kawał bieżnika. Tutaj tak jakby przydrapany. Delikatnie. No a tutaj to się chyba nie przecisnę, ale pancerna jednostka, dobra do gazu. Rozrząd na łańcuchu. No słuchajcie. Jedynie ta tylna klapa troszkę taka delikatnie przydrapana. Tutaj jakieś Suzuki stoi, tam jakiś Jazzik, tutaj Honda, ale bez opisu. Szukamy bryczek z opisem. Mamy Peugeota 508, biała perła, 54 900, rok 17. 140 przejechane, 180 koni w dieslu. Dosyć mocny. Skrzynia, z tego co widzę, automatyczna i na pół skórach bryczka. Oponka jeszcze dosyć ładna. Nie widzę większych mankamentów na samochodzie. Peugeotek 208 22 900, rok 12, 1,4, 95 koni, 198 przejechane w benzynce. Kolor brąz metalik.
Coś mnie zaczyna cisnąć na pęcherz. O! Wnętrze czyste i zadbane. Ciekawa kolorystyka. Słuchajcie, takie szare wnętrze rzadko się spotyka. Alusek jest. No generalnie robi dobre wrażenie. Maluszek. Dobra, Toyotka. Zobaczymy, ile chcą za tego Aurisa. Skrzynia manualna. Delikatnie fotel kierowcy na brzegu przypruty. Nie ma opisu. Ibiska wersja SC. Trzydrzwiowa. 16 986 koni, 146 przejechane, rok 8. Dobra, prosta jednostka. No dobra, może jeszcze tutaj Mitsubishi ASX 45900, rok 17, 1.6 benzyna, 140 przejechane. Dobry samochód, prosta jednostka. Mazdę CX trójeczkę ktoś pytał w komentarzach ładną. No to tutaj taka stoi. 57 900, 190 przejechane, rok 17, 2.0 benzyna, 120 koni. Skrzynia manualna. CX trójeczki zgrabne samochody. Grandland X Opel. Skrzynia manualna. Ile ma to, panie, kosztować ten Grandland? 59 900, rok 19, 84 przejechane, 1.2 benzyna turbo, 130 koni. Czyli PureTech, 3 cylindry. No dobra, jeszcze ktoś mnie pytał w komentarzach, Nygus, jakiegoś Galaxy byś pokazał. No to proszę bardzo, tutaj stoi dosyć ciekawy, kolorystycznie też fajny. W manualu, na skórach, 49 900. Rocznik 12, 126 przejechane, 1.6 turbo, benzyna, 160 koni. Pozdrowionka, do usłyszonka.